Cześć kochani. Dzisiaj jest 16 poniedziałek marca. Od dzisiaj są szkoły, przedszkola zamknięte. A teraz jest godzina 5:10, może 5:15. Dzisiaj wcześniej idę do pracy. I wam pokażę, jak to dzisiaj będzie wyglądało. No widzę, że ludzie stoją na dworcu, pomimo że wcześniej, bo jestem ciekawy, czy S-Bahna jeździ 4 razy w ciągu godziny, czy ograniczyli. No zobaczymy. Jestem i czekam na swój pociąg, ale jest to zrobione już tak, że jest ograniczenie. Już nie jeżdżą 4 S-Bahny co 15 minut, tylko jeżdżą co pół godziny, 2 na godzinę. Więc teraz, pomimo że przyszedłem za 5, za 10, nie no, za 5, tam o której miała przyjechać, to muszę jeszcze poczekać z 15 minut, bo będzie teraz 5:30, za 10 minut będzie. No, mam nadzieję. Zobaczymy, co dalej będzie. I zgadłem, bo teraz pojawiła się informacja, że 5:37 będzie S-Bahna. No to sobie poczekałem. Mógłbym sobie trochę dłużej pospać. No. Bo dzisiaj akurat wyjątkowo nie na 7 mam do pracy, tylko na 6. No i cyrk, cyrk. Ale powiem wam, że dużo ludzi jest. Jak na tą porę. Jest za 15 szósta, a dużo ludzi jeździ. Ale ja wam powiem, że jest duży ruch jak na godzinę 6 rano. Się spodziewałem, że trochę będzie tu mniej. A z powodu takiego, że S-Bahna jest tylko co pół godziny, to w tej S-Bahnie też dużo ludzi było w sumie. No nic. Może dzisiaj poniedziałek, dlatego tak. Zobaczymy jutro, pojutrze. Niby dzisiaj poniedziałek, szkoły zamknięte, uczelnie, urzędy, miasta. A powiem wam, że naprawdę jest dużo ludzi na mieście, dużo jeździ samochodów. Czym to spowodowane, nie wiem. Zobaczymy jutro. Jeszcze zobaczę, co w pociągu się dzieje. Jak to wygląda.
Powiem wam, że dużo nie było. Naprawdę malutko. Szału nie ma. Faktycznie trochę mniej ludzi jest. Jeszcze mało 5 minut się spóźnię. No to brykamy. Najlepiej to widać na parkingu przy kolejce. Tu zawsze pełny parking jest samochodów. Że zaparkować to jest porażka. W tygodniu, a tu zobaczcie. Jest pełno. Dużo jest miejsc wolnych. Dobra. Teraz to przechodzę na drugą stronę. No, jest puściutko. Jest puściutko. Jak człowiek by w sobotę pracował, albo w niedzielę.
A teraz niespodzianka. Gdzie my teraz jedziemy? No jeszcze jedziemy do dermatologa na chwilę, bo Gabi tam potrzebuje kremik. Właśnie idzie. To ja odjadę, bo ja tu stoję tak przy ścianie. Do dermatologa i jeszcze później jedziemy wodę kupić, bo nam się skrzynka z wodą skończyła. Normalnie nie powinniśmy gdzieś się ruszać, no ale to jest takie trochę planowane. To będziemy pokazywać, co się dzieje na mieście.
No ale to ona w sumie nie dotyka mnie, ona tylko buzi mnie ogląda i to wszystko. Dentystę w tym tygodniu miałam też, ale dentystę, no ale odwołuję, bo dla bezpieczeństwa.
W piątek jest. Bo miałaby mieć Gabi teraz w ten piątek i za tydzień znowu.
Za tydzień, no.
No ale niestety. Jest jak jest, trzeba przełożyć, jak się uspokoi.
No nic, to nie szkodzi, przełożymy na...
No nie wiem, wiadomo kiedy.
I wszystko.
Niektórzy mówią, że za rok <laughs> się może uspokoić, ale to zobaczymy. Na razie.
A w Zubrygenie nie ma dużo aut. No to i też ludzi dużo nie ma.
Wiesz, teraz nikt mebli nie kupuje.
Jedzenie szybciej.
Teraz wszyscy do spożywczaków <laughs> zasuwają. Będą meble kupować, wiadomo na ile pieniędzy wystarczy im?
Zgadza się. My nie możemy papieru toaletowego kupić. <laughs> Nie mamy dużo. Jeździliśmy po sklepach i niestety nie ma nigdzie.
Nie no, bo to przy tamtym weekendzie się tak wszyscy rzucili się do sklepów.
Mam nadzieję, że w tym tygodniu ten papier...
Papier i mąka poszło.
Mam nadzieję, że w tym tygodniu ten papier w tych sklepach będzie. No, bo tak, to będzie ciężko. Będziemy gazetami.
Znaczy zanim podetrę, to se poczytam, no nie.
<laughs> Zobaczymy. <laughs> No, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że jednak ten papier dostaniemy w tym sklepie. Może...
Nie no, muszą, bo to wszystko musi się teraz poprzestawiać, wiesz. To zamówienia były.
O, możliwe.
Wiesz,
Może czekają na nowy towar.
oni takie zamówienia robią, wiesz, z wyprzedzeniem, no nie z 2-3 tygodniowym przecież. A to nikogo to nikt nie przypuszczał, że to taki będzie boom na raptem na papier toaletowy.
Tak, że wszystko wykupią.
No już my dojeżdżamy do dermatologa bliziutko już. Teraz tylko w lewo i zaraz tam parking.
A my zawsze z przodu szparkasy parkujemy.
Nie no, tak no mam wrażenie, że to coś powinno się teraz znaleźć.
Nie no, są miejsca.
Nie no, nieźle.
Ale myślałam, że będzie mniej aut. Ale jednak troszkę jest.
Nie no, nieźle.
No, a my jesteśmy już po wizycie.
Już po
No, się okazało, że Amelka ma zapalenie skóry.
wściekłą skórę.
<laughs> Skóry. Ha, ha, ha. No i dostała na krem, taki z własnej roboty. Musimy do apteki zajechać. No i drugi taki krem musimy też, już nie taki robiony, tylko już do kupienia jest i ma to smarować to ciało codziennie. No i w maju mamy kolejną wizytę ponowną.
Ponownie. A zobaczymy, jak to w maju będzie, bo to jak się tu sytuacja rozwinie.
No, ale najważniejsze, że dostała krem i będzie smarowała, bo strasznie ją te nóżki swędzą. No, a teraz jedziemy
Szukać papieru toaletowego.
<laughs> papieru toaletowego, może nam gdzieś się uda. Idziemy
I dla Nikoli takie coś bierzemy.
z lustereczkiem.
A po co to jest?
Takie widzisz lustereczko na kosmetyczki.
Z lustereczkiem.
Juken, Kasse 3 schließt.
Fajne.
Bitte legen Sie keine weiteren Waren aufs Band.
Dobra, uciekamy, żeby nie siedzieć w sklepie.
Danke.
No, bo za dużo zarazków łykamy.
Najpierw Tak.
Oczywiście papieru toaletowego nie ma.
Nie są ale ręczniki takie.
Nie, ręczniki tylko są jeszcze.
No, dobra, chodźcie od nas.
No, idźcie do kasy. I?
5 euro.
Wyrobiła się w budżecie na dzisiaj?
Mam nadzieję, że Nikoli jest zadowolona.
Ona lubi takie gadżety.
No. Takiego będzie.
Fajne, bo taki malutki można zamknąć.
Ale one są fajne.
Tak nie potrzeba.
Takie zimowe teraz.
Dojechaliśmy do Lidla. Idziemy zobaczyć, co w Lidlu. Na pewno nic nie ma. Norma. To jest mała torebeczka.
Nie, to twoja ulubiona.
O, spoko.
Weź popraw tą torbę.
No, tylko pomidorki, ogórka, papryczka.
No ale nie bierzemy koszyka, to nie ma sensu.
Nie, tylko nie wiem, czy są.
Koszyka nie wolno. Fajnie.
Ładny klakson.
No, fajnie.
Fajnie. Tak ty.
No, ale pusty. Widzisz po prawej stronie? Jeszcze gorzej.
A zobacz tam. Tam, patrz tam, patrz tam.
Czekaj, szukam.
A co to jest tam?
Nic nie ma. Czekaj, ogórka.
To są te chleby, co się musi
Czekaj, Amelko.
Aha.
gotować, ten.
Trzymaj to, Amelko.
No ale nieźle. To jest chleb tostowy, nietostowy, takie chleb waza.
Daj mi torebeczkę, Amelko.
Nic nie ma. Nic nie ma.
Może do innego adresu sklepu podjedziemy.
Ziemniaków nie ma. Pusto.
Nie ma, to co ja chciałam, Adaś, nie mam papryki, nie mam... No nie wiem, to idziemy do innego.
Kupuję tylko ogórka.
Nie, no to też nie biorę, w innym kupię. Nie, no to nic nie mam, Adam. Ja chciałam pomidora, ogórka, nie ma nic.
I tak.
No ja...
Jak szybko weszliśmy, tak szybko wyszliśmy.
Tak szybko wyszliśmy. To, co chciałam kupić, nie ma nic, tylko sam ogórek. Ani papryki, ani...
Ale ogórka też nie braliśmy, bo nie będziemy stać z jednym ogórkiem.
Za jednym ogórkiem. Jedziemy do następnego sklepu. Jechaliśmy do następnego Lidla. Tu nie ma dużo ludzi, bo on jakiś taki ukryty jest.
Gabi nawet nie wiedziała, gdzie ja jadę.
<laughs> Zobaczymy, mam nadzieję, że w tym Lidlu chociaż cokolwiek dostanę.
A, tu wszystko będzie. Mąka, sraj taśma.
<laughs>
To musisz to, coś takiego...
Mi chodzi o to, żeby mieć papryczkę, pomidorki, ogóreczkę.
Mama, myślę, że dostaniesz, bo jest pełny. Widać.
Już nie ma, są tylko takie.
Ale chyba już te są lepsze niż żadne.
Tylko takie są. To jest, ile ich jest? I chyba ich więcej jest niż te penny, nie?
Pół kilo ma. Więcej jest.
No więcej.
No chyba, że te wezmę, co?
Tak też.
No to ładne są.
To też są ładne.
Nie, te ładne są.
Dobra, to idziemy.
O, i ogóreczka, Amelko.
Powtórka z rozrywki. Ale jednak nagram. Zobaczcie, co tam po drugiej stronie. Pusto.
Też pusto.
Też pusto.
Bo tutaj suchy chleb jest, to może leżeć.
Ale ja wam mówię, po prostu jeszcze oni mieli dostawy.
Dobra, można powiedzieć.
Oni po weekendzie nie mieli dostawy, dlatego tak pusto jest.
I paprykę szukam.
Ale tu przynajmniej są ziemniaki. No i papryka czerwona jest. Masz na górze takie miksy jakieś.
No, ale to jest taka, wiesz co?
No a tu? Tam? Zobacz.
Ale tam jest zielona i...
Żółta, dziewczyny nie lubią taką.
Nie, my lubimy czerwoną.
No, jeszcze coś tam z obiadów się zrobi, nie za dużo. Było. Ty, ale tutaj już w ogóle pustki.
Jezu. Tutaj w ogóle nic.
A jakieś jeszcze rybki są.
No tutaj myślę, że nie dostaniesz nic.
A co to powinno być? Margarita pizza.
Tak, pizza, pizza.
To ludzie nawet pizzę, ale to no dosłownie wszystko kupują ludzie.
No może na pizzę to najdłużej wystarczy.
Dobra, idziemy do kasy.
No, wszystko, bo tak to wszystko mam.
No.
Wędlinka jest, wszystko jest.
Lecimy do kasy.
No, jak pusto.
Wiesz co?
Mama.
Ty, makaron. Bo ja dzisiaj byłem w Lidlu i pełno było makaronu.
No.
No, z rana byłeś pewnie.
Nie, po pracy teraz.
Aha.
No po pracy. O które to było?
Nawet, ale też.
Wiesz, ryż jest, ale ja ryż to mam. Jajek też nie masz, nic nie masz.
No ci mówię, że kurczę, aż w szoku jestem. Repsu. No po prostu teraz to powinny być 4 to przyjechać. Że o tej porze to nie ma sensu. Tak jak ja pojechałem w sobotę wieczorem po jedną rzecz, to po prostu ja może wrzucę zdjęcia, jak Kaufland wyglądał w sobotę wieczorem.
Jedyne zakupy teraz to tylko rano.
Rano, z samego rana. Ja zastanawiam, czy iść po te jajka, czy nie.
Jakie jajko?
Te świecące.
A my gadu gadu se jedziemy i gadu gadu, dalej i gadu gadu i zapomnieliśmy, że wodę mamy z tyłu.
Do kupienia.
Do kupienia, no niestety.
<laughs>
Następnym razem, jutro może podjadę. Na razie tam wodę mamy jeszcze w zgrze, tam.
No, ale ja bym chciała, żeby była jednak ta woda w zapasie, bo jakby nie daj Boże co, nie mamy wody.
Jeszcze w kranie jest.
No, to sobie sam to z kranu wodę.
No jest. Kończymy podróż. Zjeżdżamy do domu. A z wami się żegnamy.
Do zobaczenia. Pa!
No, jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę.
A łapkę w dół jak się nie da.
Do następnego odcinka. Czekajcie z niecierpliwością, na pewno coś będzie ciekawego. Na razie, pa.